Temat ubrane w swą niewinność zarobkową. Urzędniczki, urzędnicy. To tylko wykon. O moralność nikt nie pytał i wtrąciły się te panny z, kobiety z ośrodka hodowli, powiedział, zwierząt, dzieci. Gwałt, poród. Strach to potęga. To słowo jest źle użyte, ale mamy przekształcone słownictwo, literki i wszystko, więc spokojnie. Ty wiesz, o co chodzi, ale ubiorę to w inne słowo. Niemoc psychiczna to potęga. Podobną zasadą sterują księża, którzy znęcają się psychicznie w konfekcjonale. Zmuszają do zwierzania się. W tym przypadku, w wielorakich przypadkach, jest to system Celta. Ta od statku też się wtrąciła, kiedy uważałeś, że walka o godność to nic, lacha. Leszka. To pomyśl sobie, że oskarżę cię o podtruwanie społeczeństw i ADHD nagminne społeczne. Dam radę, bo życie me, nie twe. Patolu umysłowy.